Dobry wieczór wszystkim ludziom!
Dobry wieczór, a natomiast obcas mi się ułamał w połowie swej, to tak średnio.
No to, ale... No to zatem średni wieczór wszystkim ludziom.
Obcas średni, bo się złamał w połowie swej połowy.
No to, a gdzie ci się obcas ułamał w połowie wziął był?
Połowie.
W połowie? To co ty w połowie, co ty, że... Słuchaj, Baśka, zróbmy takie... Jakiś chłop się śmieje, zupełnie... Zróbmy, Baśka, zróbmy śledztwo zaangażowane, takie dziennikarskie, że po prostu jak ci się obcas... Jak ci się obcas złamał w połowie, to co ty, że łowiłaś ryby i co, ułamał ci się w połowie? Baśka?
Ale ja nie rozumiem.
Jak nie rozumiem. No to Baśka, dlaczego ty chodzisz na połowiu w takim, w obuwiu wysoko obcasowo, po prostu obcesowym? To jest skrajny nieodpowiedzializm.
Ja nie rozumiem.
Na którym połowie utraciłaś połowę obcasena? Co ty, ja cię naprowadzę. Czy to były dorsze, czy to były karasie? Nie wiem. Co było w tym połowie?
Paluszki rybne. Były po połowie, ja zjadłam pół, resztę zostawiłam tobie. A obcas